Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Fajnie, że jesteście. Dzisiaj postanowiłem yy, odpowiedzieć na maile jakieś tam, odpowiadam, to jest dużo pracy jednak, ale wygospodarowałem dzień, żeby z Państwem korespondować, ponieważ maile są y, dla mnie bardzo niektóre wartościowe, nawet bardzo krytyczne, a zwłaszcza krytyczne. Tylko nie lubię wyżygujących się maili. I dzisiaj chciałbym Państwu odpowiedzieć na taki mod, podać modus operandi pewnych sytuacji. Pewnych sytuacji. I ten mail, ten dzisiejsze spotkanie nasze będzie, mi się wydaje, bardzo wartościowe i będzie składało się pewnie z dwóch odcinków, ponieważ ono poprowadzi nas do pewnej takiej bardzo wartościowej, jak myślę, puenty. Bardzo wartościowej puenty, ale zacznę od tego, że powiedziałem kiedyś w swoim mailu, w swoim, przepraszam, w swoim spotkaniu z Państwem, że brałem udział w szkoleniach unijnych, pięciu, i wszystkie były wyłudzeniami. I chcę to wyjaśnić, żeby Państwu to, jakby to powiedzieć, bo ważny jest modus operandi. Ważny jest modus operandi. Nie chcę niczego tłumaczyć, bo nie mam czego, ale chcę wyjaśnić, że każdy z nas może z takiej, w takiej sytuacji się spotkać i powiem Państwu, jak ja z tej sytuacji, powiedzmy, wyszedłem. Tak, więc zaczynajmy. <clears throat> Fajnie, że jesteście. Um, więc uczestniczyłem w pięciu szkoleniach unijnych, z których wszystkie były wyłudzeniami, ale idąc tam, ja tego nie wiedziałem. Ja dopiero dowiedziałem się o tym na, w pewnym sensie na miejscu. Mianowicie to polegało na tym, że firmy yy, yy, z budżetu... Dostałem komentarz, który mnie w ogóle skłonił do odpowiedzi. Pan Adam yy, Lazarowicz, yy, Frycz sześćdziesiąt sześć. Pan nie rozumie albo rżnie głupa. Wziął pan pieniądze, które Unia wymusiła na ludziach, na nikim nic nie wymusiła. Więc był pan i jest trybikiem tego systemu, na który narzeka w filmach. Nie lepiej było być tym automatykiem? Pewnie, że lepiej. Brakło wiedzy, nie starczy wiedza o starym Germanie, jak podłączyć leda do bateryjek? Kwarc się panu odstroił? <laughs> Bez odbioru. No tak, no tak. Rozumiem emocje, ale tu chcę powiedzieć tak. W, yy, piszę coś takiego, wziął pan, yy, jest pan trybikiem tego systemu, na który narzeka pan w filmach. Otóż powiem Państwu tak. Ja nie narzekam w filmach na system. Absolutnie. Ja system chwalę. System, proszę Państwa, jest absolutnie genialny.
Naprawdę. System jest perfekcyjny. System wyprodukował ludzi, którzy w wyborach zagłosowali na swoich oprawców i teraz ci oprawcy sprawdzają wytrzymałość, odporność ludzi, żeby dojść do tej granicy buntu. Ja Państwu mówiłem, jak to jest, że można robić docisk. Jak jest docisk, to można robić docisk do pewnej granicy i w, pewnej, w pewnym momencie asymptotycznie rośnie opór, czy ludzie wychodzą na ulicę, czy coś. I mądry system dochodzi do tej granicy. Zobaczcie, Biedronka, siedemset milionów, to już mówiłem Państwu, i nikt nie wyszedł na ulicę. Bo siedemset, ale jakby wzięli pewnie miliard, to ludzie by nagle, uuu, i to, prawda, kamizelki by wyszły, strajki, blokowanie traktorami. Nie. Ludzie na to nie wiedzą. Ja rozmawiam z ludźmi mądrymi, właścicielami sklepów handlowych, ostatnio rozmawiałem, którzy są bardzo mądrzy. I oni mówią, a ja nawet nie wiedziałem. Ja mówię, jesteś handlowcem, nie wiesz o takich rzeczach z branży? To czym ty się interesujesz? Więc właśnie system dociska w tej chwili ten moment. To jest ten moment, jak ja Państwu pokazałem na szkoleniu, że jest trener i uczestnik i trener spycha uczestnika, spycha, spycha i nagle on się kapuje, że jest spychany i buntuje, buntuje, ale nigdy go nie przepchną z powrotem. U nas w tej chwili następuje dokładnie ten moment, czyli system sprawdza, dokąd może dojść i on jeszcze tu dojdzie tu, gdyby ludzie zaczęli się burzyć. Systemu nigdy nie krytykuję. System w tej chwili uważam, że jest absolutnie doskonały, bo ludzie rozbierają swój kraj swoimi własnymi rękami, głosują na swoich oprawców, zasypują kopalnie. No przecież te firmy, które zasypują kopalnie, to nie są firmy holenderskie, niemieckie czy rosyjskie. Polskie firmy zasypują kopalnie, polskie firmy robią to, polscy posłowie głosują przeciwko Polsce w, w Unii. To jest niesamowity system, jest doskonały. To jedno, co krytykuję, to to, że jesteśmy pozbawieni jakiejkolwiek woli działania i woli walki, co od razu pozycjonuje nas na przegranej pozycji. Ale jest bardzo trudno być prorokiem w własnym kraju, ponieważ zawsze to mówię, że gdybym chodził teraz po wioskach i miasteczkach żydowskich wschodniej Polski, w Krasnymstawie, w Izbicy i opowiadał im w trzydziestym dziewiątym, w kwietniu, co ich czeka, to prawdopodobnie nikt by mnie nie słuchał i Żydzi rzucaliby we mnie kamieniami, mówili: odejdź goju, to nieprawda. Ja to rozumiem. Po prostu ludziom czasami brakuje wyobraźni na to, co przyniesie los. A ludzie, którzy gotują nam los, są pięćdziesiąt lat do przodu. Więc ja, to nieprawda, że ja krytykuję system, panie Adam Lazarowicz. Ja system podziwiam. Jak można było bez czołgów, B R T M-ów, stanu wojennego, wszystkiego, po prostu zorganizować tak, że ludzie sami są gotowi wejść szybciutko na taboret, założyć sobie pętlę i z radością kopnąć ten taboret po prostu. Jak to moja mama opowiadała, czytała książkę, kiedy tam jakiś car wieszał jakichś tam kozaków I oni się tam mieli nawzajem popowieszać i oni jeszcze poganiali się i mówili szybciej, szybciej, bo car będzie niezadowolony. To podobna sytuacja jest, ja więc systemu nie krytykuję. Więc ino, wziął pan pieniądze, które Unia wymusiła na ludziach. Unia nikogo, niczego nie wymusiła, muszę powiedzieć akurat w tym przypadku, ponieważ system polegał na tym, żeby każda nowo powstająca firma dostała czterdzieści tysięcy na początek. Czyli bardzo dużą kwotę. W tej chwili, uwzględniając cenę mm, gazu i prądu, to tak jakby w tej chwili osiemdziesiąt tysięcy, a więc całkiem ładna kwota. I ta firma, która to organizowała, miała od tego procent. I jej zależało, żeby te pieniądze jak najszybciej rozdać, no bo na tym zarabiali. I poprosili mnie do tego projektu jako trenera. No i tu się zaczyna właściwa historia, do której Państwa zapraszam. Przyjechałem tu, co będę robił, no to będzie pan tu, wdrażamy ludzi w rynek. Więc ja przyjechałem dumny i blady, jest pan dobrym trenerem, mówię, znakomitym, najlepszym, oczywiście tego. I przyjechałem, rozmawiam z panią tutaj, która prowadzi ten projekt i pani mi podsunęła e, listę obecności, ale już za dwa tygodnie do przodu, żebym ją podpisał. I ja mówię, <clears throat> no ale jak to mogę podpisać? Tu jest taki Zenon Ryczko, tam jakiś ktoś, tu jest Beata Kwiatkowska. Jak ja mogę podpisać za czwartek przyszły? A pani do mnie mówi tak. Pan podpisze i wystawi nam fakturę i za dwa tygodnie przyjdą pieniądze. Może pan iść do domu. <clears throat> Więc wiecie co? Mnie to potwornie upokorzyło. To nie, ja przypuszczam, że osiemdziesiąt procent trenerów, z całym szacunkiem, kochani trenerzy, jesteście nieskazitelnie uczciwi, już się przekonałem, pracowaliśmy razem przy wielu projektach, ale jednak osiemdziesiąt procent trenerów myślę, że zgodziłoby się na to. No bo słuchajcie, słuchajcie, łatwy hajs. No biorę, wystawiam fakturę na sześć i pół tysiąca i wracam do domu i po prostu myślę, o tak, to ten miesiąc mamy z głowy. Ale znacie moje, moje przekonania i sytuację, że każdą wartość nienależną trzeba będzie oddać tam. Więc, ale mówię tak, mogę powiedzieć do tej kobiety przekonania ideologiczne, czyli na przykład o tej wartości nienależnej w niebie czy w czyśćcu, ale ona pomyśli, że jestem wariatem. No bo jak się powie na przykład w filmie współczesnej Chrystus, to ludzie traktują człowieka jako chorego psychicznie. No coś on, on mówi, jakieś rzeczy. Więc mówię, muszę podać przesłanki racjonalne. Przesłanka racjonalna była taka, że mówię, nie mogę tego podpisać i iść. Ona mówi, dlaczego? No bo tak, wie pani, jak my ich szkolimy, To mamy nad nimi opiekę i oni są ubezpieczeni. Jakby coś się stało, no to my jesteśmy ubezpieczeni. Państwa firma jest ubezpieczona, ja jesteśmy ubezpieczeni. On coś się stało, mogę zawołać karetkę. Mogę coś, prawda? Dołożyliśmy wszelkich starań i wszelkiej troski. Ale jak jego rozjedzie autobus, prawda? Tego Zenka Ryczko rozjedzie autobus, no to co my powiemy? Przyjdzie policja i powie, przepraszam, rozjechał go autobus, a on był na państwa na szkoleniu. Ona mówi, powiemy, że wyszedł po bułkę. Ja mówię, bardzo dobrze, na Tarchomin? A, no tak, bo to było w centrum. No to tak, to też szkolenia. Ja mówię, proszę mi dać salę szkoleniową i ja to szkolenie przeprowadzę. Oczywiście jest też aspekt taki, tutaj będzie dygresja mała, religijny, że idziemy sobie na przykład do, do nieba, no i tutaj rozmawiamy ze świętym Piotrem, a święty Piotr mówi, a tutaj jeszcze jedna sprawa, zrobiłeś takie szkolenie unijne piętnastego października yy, i przytuliłeś hajs, nie robiąc szkoleń, mało tego poświadczyłeś, tu mam zapisane nieprawdę, podpisałeś listę obecności. No to ja mówię, no, no tak, bo no, tak było, bo ta pani mi kazała. A, powie święty Piotr, ta pani ci kazała, czyli to nie jesteś winien. Ty tylko wykonywałeś rozkazy, prawda? Ona, ona jest zła. Ty jesteś dobry i uczciwy, ale ona cię namówiła do tego i gdyby nie ona, no nie, no nie namówiła mnie, po prostu tak było łatwiej. No to musisz teraz to oddać. No to ja oddam, to było raptem sześć i pół tysiąca. No nie, to za mało. Powiem, jak za mało, czyli odsetki jeszcze? To zajmujecie się lichwą tu w niebie? Nie, nie. Widzisz, wiesz, ile firm zbankrutowało po tym projekcie? Ja powiem, no nie wiem, skąd mam wiedzieć. Ty wiesz, ty wiesz wszystko. Sześć. Sześć firm zbankrutowało w ciągu pierwszych trzech lat. A wiesz, ile firm zbankrutowało, bo gdybyś ty zrobił dobre szkolenie, zaangażował się, zrobił szkolenie najlepsze, jakie potrafisz, zgodne z zasadami sztuki i otoczył nad nimi opiekę dydaktyczną? No nie wiem. Cztery. Czyli dwie firmy zbankrutowały tylko dlatego, że nie miały od ciebie wskazówek i mądrej merytoryki. A, nie. Teraz tam wrócisz i dwa razy zbankrutujesz. Bo jak to przeżyjesz, to nabierzesz rozumu. Właśnie nasze działania mają efekt motyla. To nie jest tak, że ja oddam sześć i pół tysiąca za szkolenia, które nie nale- podpisałem i nie zrobiłem.
Tylko wszystko ma jeszcze dalsze konsekwencje. Te firmy mogły zbankrutować. I tej firmie było bardzo nie na rękę, że ja chcę tych ludzi szkolić. Mało tego, uczestnicy jeszcze rano podchody pode mnie robili, czy, że ja mogę podpisać iść do domu. Ja mówię, nie mogę, mam za was odpowiedzialność. I tej firmie było nie na rękę, ale zrozumieli, że nie przegadają mnie, że w sumie z tym ubezpieczeniem mam chyba rację. A potem nawet robiłem im takie testy, pisałem takie rzeczy, nawet się polubiliśmy. Więc to jest pierwsza rzecz. Dużo ludzi pracuje w, w projektach wyłudzeniowych, co nie znaczy, że są złodziejami, bandytami. Jak to napisał mi jakiś komentator, że jest to moralność kurwy i Alfonsa w jednym. Niekoniecznie. Bardzo dużo ludzi pracowało przy projekcie Izera, który jest ewidentnym projektem wyłudzeniowym. I co? Wszyscy mieli mentalność kurwy i Alfonsa? Wszyscy informatycy, inżynierowie? Nie. Byli tam trenerzy, inżynierowie, informatycy, którzy przyszli i powiedzieli do żony: wiesz co, jestem dumny, wzięli mnie do projektu Izera, będziemy tworzyli pielski, pierwszy polski samochód. Tak samo ja. Ja byłem dumny z tego, że będę szkolił. Te pieniądze dawała Unia, ale nie wiedziałem, że to jest wyłudzenie po prostu w tym sensie, że im chodzi o to, żeby to rozdać te pieniądze, a szkolenia fikcja, po prostu mam odkreślić, że byłem, żeby oni mogli rozdać. Im nie zależało na żadnym szkoleniu. A ja wymusiłem na nich, żeby te szkolenia zrobić, czyli dwa tygodnie pracy jakby wziąłem się sam na kark. Rozumiem, że niektórzy komentatorzy mówią, że robienie swoich obowiązków wbrew światu wręcz, to jest mentalność kurwy Alfonsa. No ale może mają takie przekonanie. Nie obchodzi mnie to. Więc ja te szkolenia zacząłem robić i mało tego, robiłem te szkolenia w ten sposób, że yy, poprzedniego dnia spotykałem się z daną osobą, to wymusiłem i ona mi miała powiedzieć, co chce robić. Ja potem siadałem przy komputerze i w nocy przygotowałem szkolenie. Zobaczcie, ile to jest pracy, bo każdy miał inną firmę. Yy, I na rano byłem przygotowany na szkolenie, na ile mogłem być przygotowany przez noc. I poznałem dwie osoby, które były absolutnie głupie. Jednego faceta to chciałem nawet uderzyć taboretem w głowę. Był tak głupim arogantem, był tak głupi i arogancki w skali przekraczającej w ogóle skalę. On pozaskalowy był. Ym, głupi, pertynencji, arogancki, po prostu nie przyjmował niczego, nie notował niczego. No po prostu był przerażający. Jedna babka była taka słabsza. Poruszyłem ten materiał kiedyś w jednym materiale, ona po prostu uparła się na kupno Sony Vaio, ponieważ jest taki ładny i w ogóle. Były większość osób przeciętnych, a dwie osoby były wybitne. Jedna dziewczyna, która otwierała zakład kosmetyczny i ćwiczyliśmy do nocy scenki sprzedażowe. Mówię, słuchaj, jeżeli kończysz, to używaj języka korzyści, mów tak i tak. No ale jak? No to przećwiczyliśmy. Mówię, a teraz Powiedz tak i tak, ale spróbuj coś dosprzedać. Na przykład, proszę pani, zabieg się pięknie udał, żeby utrzymać ten zdumiewający efekt, proponuję ten i ten krem. Na tym kremie masz bardzo, to jest krem wysokomarżowy. Sprzedaj go. Ludzie są w tym momencie chętni. Nie ma w tym nic złego, że o siebie zadbają, mając dobry krem doktor Ireny Eris. A ty masz przedłużony efekt swojej pracy. A, ale jak to? Ja mówię, no spróbujmy. Działajmy, działajmy. Zrobiliśmy ze sto scenek. No i poznałem, przechodzę do drugiej części, czyli tą pierwszą część mam wyjaśnioną. Brałem udział w projekcie wyłudzeniowym, tak jak wielu ludzi brało projekt, w projekcie Izera, projekt, ale nie wszyscy mają mentalność kurwy i Alfonsa. Panie Adamie Lazarowiczu, dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści sześć, to jest pewnie dziewiątego stycznia trzydziesty szósty rok, data urodzenia. Więc y, chodzi o to, że można być w programie skurwionym, ale z tego w tym skurwieniu się nie unurzać. Po prostu trzeba mieć zasady. Poznałem jednego bardzo fajnego człowieka. I ten bardzo fajny człowiek y, powiedział mi tak. Y, zacząłem z nim rozmawiać i on mówi do mnie, o tu fajne, takie mam projekty, takie mam pomysły, takie mam pomysły fajne. Wie pan co, tutaj tu kolega robi, hoduje króliki, no super króliki, to, to myślałem też tak, no króliki fajne, fajne. Więc pomyślałem sobie, taki grubasek, około dwudziestoczteroletni, z brodą, no bardzo ładnie zegary chodzą synchronicznie, nie? Z brodą będzie hodował króliki. Usiadłem, zacząłem się zastanawiać, jak to jest z królikami i pomyślałem sobie, no dobrze, ale króliki są słabe. Bo pierwsze, króliki są wrażliwe, królikom trzeba dać odpowiednie klatki, trzeba zbudować pewną infrastrukturę. Króliki najlepiej sprzedawać już tusz, tuszki z królików. Futerek nikt teraz nie kupuje, nikt nie ma takiej potrzeby. Trzeba mieć sanepidy, no jest to duża logistyczna sprawa. Na pierwszą firmę w życiu z tak drobną kwotą czterdzieści tysięcy nie ruszy z tym. Ale znalazłem taką niszę mu, mianowicie zające. Wtedy koła łowieckie i teraz chyba też kupują zające i kuropatwy i introdukują, reintrodukcja następuje do środowiska. Na tym polega ekologia, a nie na tym, żeby się przyklejać do asfaltu. No ale jeżeli zleceniodawca płaci za przyklejanie się do asfaltu, trzeba się przyklejać. Natomiast chodzi o to, że właśnie na tym polega, że się wpuszcza do y, środowiska na przykład pięćdziesiąt siedemdziesiąt y, kuropatw, pięćdziesiąt zajęcy i zaraz powiecie, spuszczacie po to, żeby strzelać. Nie. Właśnie w kołach łowieckich, które robią reintrodukcję, zwykle jest moratorium na, na, te, na tę zwierzynę i nikt nie strzela tej zwierzyny. Chodzi tylko o ubogacenie środowiska. Tak jest za dużo lisów, to potem brakuje zajęcy.
I kuropatw. I właśnie kuropatw, bażantów. I właśnie wtedy znalazłem mu taki, taki, taką niszę, mianowicie, że bardzo drogie były zające. I zające mają dużo mniejsze wymagania. Przygotowałem się, spisałem przykłady. Robię z nim rano szkolenie, witamy się, no. I zacząłem mówić, wie pan, pan mówił o tych królikach, no, no. Ale pomyślałem sobie, że to jest to, to tamto, sanepidy, tuszki, wyjaśniłem mu wszystko, rozrysowuję, pokazuję, no mówię to, tamto, śmamto, ale lepsze są zające. No, no, no. Ja mówię, bo wie pan, zając jest zdrowszy, mniej choruje, nie musi być woliera inaczej skonstruowana, musi być wkopana na pół metra. Wyjaśniłem mu to, jak się wkopać, siatkę, że ocynkowana musi być, że to, że lisy, że inne sprawy. I nawet taki żarcik, pamiętam, wymyśliłem. Mówię, bo wie pan, króliki są nadwrażliwe, a zające są mniej wrażliwe. Jak się puści zającom, yy, przeminęło z wiatrem, yy, to nie reagują. A króliki? Króliki płaczą, potem cały dzień siedzą i chlipią. I się roześmialiśmy, że to taki żart. Idziemy dalej, wytłumaczyłem mu koszty, to, woliery, słupki, jak to zrobić, tego, śmego i że koła łowieckie będą same przyjeżdżać do niego, odbierać to. Płaci żywy hajs za żywe zające. On może mieć furgonetkę, może to rozwozić po Polsce. Żywy hajs bez takiej w zasadzie odpowiedzialności, tylko żeby były zdrowe, fajne, w dobrej kondycji. Reintrodukujemy, nie ma procesu zabijania, nie ma w ogóle. Fantastyczna sprawa, a bo były drogie wtedy, po czterysta, pięćset, siedemset złotych kosztowały zając. I on mówi, no, zające w porządku są. A, ale czemu pan mi to opowiada? Ja mówię, no, bo pan powiedział, że chce pan hodować króliki. A ja obliczyłem, że dużo więcej pan zarobi na zającach. Jest to hodowla prostsza, jak pan nie jest biologiem, nie ma pan hajsu tyle, no bo czterdzieści tysięcy to nie jest dużo i tak dalej. Z królikami pan jakoś wystartuje. A on mówi, nie. Ja panu mówiłem, że kolega hoduje króliki. Ja mówię, po dwóch godzinach szkolenia, rozumiecie, rozpisywania, wykry... woliera taka, woliera taka, słupki trzeba wkopować, ale przedtem musi pan je zaimpregnować i tak dalej. To, to nie było szkolenie tam. Ja mówię, kolega chce, a to się nie zrozumieliśmy. A co pan chce? A on mówi, ja chcę założyć firmę konsultingową. Ja mówię, konsultingową? Tak, w Dubaju. Mówię, w Dubaju? Tak, wie pan co, jak będzie jakaś firma polska chciała wejść na rynek, albo europejska, to ja się tam rozlokuję, założę tam firmę konsultingową i ta firma konsultingowa będzie wyjaśniała, komu dać łapówki, czy rowery schodzą, czy schodzą miksery, co zrobić, jak z komuś z kim się dogadać i tam inne rzeczy. Wszystko po prostu to jest nowy rynek o specyfice bardzo dużej, a ja mam duże doświadczenie w tych sprawach i po prostu się dogadam. Czyli jak ktoś będzie chciał sprzedawać na przykład różowe damki w Dubaju, to ja powiem, czy w ogóle jest na to rynek, czy kobiety tam jeżdżą na różowych damkach, czy różowy jest kolorem dozwolonym, czy damka w ogóle jest takim rowerem, czy w ogóle ktoś jeździ w Dubaju.
W tych krajach takich arabskich. Ja mówię, a, czyli w taką firmę konsultingową. I wiecie, no musiałbym się przygotować do tego z, z pięć dni może, żeby taki temat poruszyć. I ten młody człowiek, i to jest właśnie fajne, przeczytałem dzisiaj w komentarzu, unikaj wściekłych psów i głupich ludzi. I ten człowiek był właśnie bardzo mądry, bo on usiadł i zaczął mnie szkolić, opowiadać mi o tym Dubaju. Zaczęliśmy wymieniać się informacjami. I opowiedział mi historię Pata Tillmana, ale powiedział mi ją w pewnym istotnym kontekście, na który Państwa serdecznie zapraszam na drugą część tego materiału. dwadzieścia jeden minut, mam nadzieję, że Państwu to zeszło jakby szybko, że Państwo się jakby zaciekawili tematem i poruszę z Państwu historię Pata Tillmana w tym sensie, że ono ma dużo szerszy, ta historia, kontekst bardzo istotny dla naszych procesów, projektów rozwojowych, zwłaszcza w dzisiejszym czasie. Także mam nadzieję, że wyjaśniłem, że można uczestniczyć w projekcie, który jest wyłudzeniem, ale jeżeli nasza postawa jest nieprzejednana, to można te, z tego wyjść no, co najmniej z podniesioną głową i zrobić swoją robotę. Tak samo jak myślę, że jest bardzo dużo projektów rozwojowych, o czym już mówiliśmy, projekt wyłudzeniowych i można tam faktycznie iść na dzień dobry z zamiarem dziesięcioletniej pracy takiego pierdzielania się i to jest naganne, ale myślę, że w projekcie na przykład Izera, tak jak mówiłem, dużo ludzi naprawdę chciało tworzyć pierwszy polski samochód elektryczny i naprawdę w to wierzyło. Co się stało z nim później? No, dyrektorzy wiedzieli, o co chodzi na pewno i tam w projekcie Izera przepalono mnóstwo hajsu. Przypuszczam, że rodziny ustawiły się na wiele, wiele lat do przodu, te, które miały się ustalić, ale nie można powiedzieć, że wszyscy, którzy w tym projekcie uczestniczyli w dobrej wierze i chcieli w nim godnie pracować, godnie zarabiać i dawać dobre czasy, to mieszanina kurwy i Alfonsa. Nie zgodzę się z tym. Życzę Państwu wszystkiego dobrego. Szanujmy czas, który nam pozostał. Jest pomysł taki, który podał mi jeden z Państwa, jeden ze słuchaczy, żeby wydrukować takie nalepki. Yy, szanujmy czas, który nam pozostał. I jak mi się to spodobało, to poproszę Państwa o takie wsparcie, że jak macie jakiś projekt taki, jakbyście chcieli to mieć na samochodzie czy gdzieś, jak to zrobić, to ja chętnie to wyprodukuję i będę gratisowo, za darmo, no może za jakąś symboliczną opłatę, nie wiem jeszcze, powiedzmy rozsyłał. Może za pięć złotych, bo za darmo to ludzie nie szanują. A za pięć złotych to te pieniądze jednak jakoś może z-, zwróci się list, przesyłka i, i wydrukowanie tego, i wyprodukowanie. Szanujmy czas, który nam pozostał. To może być fajne, bardzo fajne motto. Nie liczę na reklamę, ale motto jest fajne. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie, zapraszam na drugą część historii o Pacie Tillmanie i w szerszym kontekście.